Cześć, czy mogę Cię zjeść albo dać Ci dawkę smakowitych kąsków, które pozytywnie wpłyną na Twoją fizyczność, ale to nie tylko, ale też na pracę Twojego mózgu. Więc dzisiaj kilka takich dań głównych, kilka inspiracji, które będą wprowadzeniem do dalszych filmików, ale będą niezwykle istotne, więc zostań do samego końca. A tematem dzisiejszego podcastu jest pytanie. Pytanie, czy jak nie ćwiczę, to znaczy, że jestem głupszy. Materiał zainspirowany książką W zdrowym ciele, zdrowy mózg. Polecam, przeczytajcie. Bardzo ciekawa książka. Okej, lecimy. Głównym zadaniem ciała jest noszenie mózgu. Thomas Edison tak twierdzi. Także to, po co nasze, nasze ciała? To jest nasze rusztowania do trzymania naszego centrum. Okej, ale wyobraźcie sobie, wyobraźcie teraz sobie, że wsiadacie do wehikułu czasu, maszyna wielka, potężna, ustawiacie tą maszynę, jest tam komputer i wstukujecie, wpisujecie, że chcecie się przetransportować, a dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Ale maszyna zaczyna terkotać i nagle cofacie się nie o dziesięć tysięcy lat wcześniej, o dwanaście tysięcy lat. Wysiadacie, rozglądacie się, mrużecie oczy i mówicie, what the fuck? Co tam się dzieje? Widzicie, a tam ludzie ubrani w skóry, garstka ludzi. Co byście pomyśleli w pierwszej chwili? Że to prymitywni jaskiniowcy, którzy w najlepszym wypadku mogą dopaść zwierzę, zabić, a poza tym nawet w najmniejszym stopniu nie są zdolni do zaawansowanego myślenia. Mówicie sobie, no jak tu z nimi gadać, łobudi buda budaj, nie? Na przykład. Ci ludzie faktycznie mówią innym językiem, ale nie zmienili się od nas, nie wiadomo jak. Ale co się na pewno zmieniło? Zmieniło się i wy to bardzo dobrze wiecie, zmieniło się natężenie ruchu. W ciągu tygodnia spotykamy tylu ludzi, ile oni spotykali przez całe życie. Ruszali się zdecydowanie więcej niż my. Przez miliony lat nasi przodkowie byli bardziej aktywni fizycznie niż my jesteśmy dzisiaj. Powód był prosty. Żeby człowiek przetrwał, musiał się ruszać. Dlaczego? No bo wiecie, że musiał upolować zwierzynę, przemieścić się z jednej osady do następnej, było niebezpieczeństwo, także on był zmuszony. U niego też wydobywał się kortyzol, hormon stresu, ale ten hormon był pozytywny, taki ambitny, taki, że motywował go do działania, że on musiał to zrobić, żeby po prostu przeżyć. Teraz trochę jest inaczej. Ale oni się ruszali, robili to, nie siedzieli przed komputerem, chociaż pewnie by chcieli, ale nie mieli takich udogodnień, jakie my mamy teraz. Ale są niezłą inspiracją dla nas. Wiecie, co jest najbardziej zaskakujące? Że ogólnie nasze mózgi no, nie zmieniły się e, ani w ciągu dziesięciu tysięcy lat, ani dwunastu tysięcy lat, nie wiadomo jak.
Ale w związku ze zmianami nasz styl życia różni się bardzo, bardzo od tego, który został przystosowany, do którego zostały przystosowane nasze organizmy. Wiecie, każdy o tym bardzo dobrze wie, że mamy tryb osiadły, siedzący, przygarbiony, yy, wracamy do jakichś tam początków. No dobrze, więc tak reasumując, dobrze się zainspirować naszymi przodkami i wziąć z nich przykład, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną. A lecimy dalej. Mózg nie zużywa więcej energii niż zwykła żarówka, więc nie jest to nie wiadomo jaka elektrownia elektryczna, że to jest pff, paruje, tylko to jest jak żarówka. Dzisiaj możemy zakwestionować, że mamy mózgi. Każdy sobie pomyśli, what? W gruncie rzeczy jesteśmy naszymi mózgami, my jesteśmy naszymi mózgami. To nie one nas tworzą, to my je tworzymy. Aktywność fizyczna nie tylko sprawia, że lepiej się czujemy, wpływa też korzystnie na naszą kondycję, pamięć, kreatywność i odporność na stres. Nie sam mózg decyduje o tym, jak myślimy i żyjemy. To my, nasze myśli, nasze działania, to my sami zmieniamy go i tryb jego funkcjonowania. To wy kierujecie mózgami, nie on wami. Pamiętajcie, to nie to, że teraz o nie, tak już jest i ten. Nie, nie, nie. Mamy olbrzymi wpływ na to, co tam się dzieje. Tylko trzeba do tego dojść i być tego świadomym. Każda myśl, każde zdarzenie zmienia nasz mózg. Jest mu zdecydowanie bliżej do plasteliny niż do porcelany. Jest on niezwykle plastyczny i przyjrzyjcie się temu. Posiadamy dwadzieścia trzy tysiące geny, geny, które są nam już dane jakby z góry, sto miliardów komórek nerwowych i sto bilionów połączeń. Więc zobaczcie, my tworzymy, my też niszczymy nasze połączenia, te komórki i od nas zależy, czy my będziemy wspierać je, budować na pozytywny sposób, będziemy ćwiczyć nasz mózg, czy będziemy, czy będziemy po prostu, no co, brać używki, nie pracować nad nim, oglądać telewizję i kompletnie o nim, o nim zapominać, twierdząc, że a mi się nie chce, tam aż takie życie, że to trzeba przecież odpocząć, no i gdzie, gdzie ja tu będę teraz pracował nad swoim mózgiem? Pff. No nie, nie, nie. Badania pokazują, że ruch jest niezmiernie istotny, o wiele ważniejszy niż wydaje się większości z nas, jeżeli chodzi o, oczywiście o mózg. I przytoczę Wam tutaj badanie. Badanie i badań jest dużo, ale to jest bardzo ważne badanie, którym myślę, że się też zainspirujecie, więc słuchajcie do samego końca. W badaniu, którym za pomocą obrazowania rezonansem magnetycznym zbadano blisko stu sześćdziesięciolatków. stu sześćdziesięciolatków badano, podzielono ich na dwie grupy, ale to zaraz. Celem wspomnianego badania było zrozumienie, jak starzenie się wpływa na mózg, bo mózg starzeje się tak samo jak skóra, serce i płuca.
Żeby odnaleźć odpowiedzi na te pytania, jak to działa, jak to funkcjonuje, tych sześćdziesięciolatków podzielono, jak wcześniej wspomniałam, na losowo na dwie grupy. Osoby należące do pierwszej raz w tygodniu chodziły regularnie na spacery, natomiast osoby z drugiej spotykały się tak samo, ale wykonywały spokojne ćwiczenia, gdzie ich puls kompletnie się nie podnosił. Wszystkich mózgi przebadano za pomocą obrazowania rezonansem magnetycznym na początku i rok później. Nie wiem, czy wiecie, ale rezonans magnetyczny to jest takie magiczne urządzenie, które pozwala jakby odsunąć pokrywę naszej głowy, zajrzeć do środka i zobaczyć, co tam w środku się dzieje, co tam się gotuje, jak tam wrze i co się tam kompletnie zmienia. I najbardziej spektakularne odkrycie dotyczyło nie tylko wyników samych w sobie. Ile różnicy pomiędzy obydwiema badanymi grupami. Uczestnicy, którzy chodzili przez rok na spacery, nie tylko mieli lepszą kondycję, ich mózgi pracowały bardziej efektywnie. Gdzie była największa taka widoczność? Wzmocnieniu uległy połączenia między różnymi płatami mózgu, a szczególnie między płatem skroniowym a czołowym i potylicznym. Poszczególne struktury mózgowe stały się po prostu lepiej zintegrowane, co mówiąc krótko oznacza, że cały narząd pracował efektywniej. W jaki sposób aktywność fizyczna, czyli spacery, pozytywnie wpłynęły na wzorzec połączeń mózgowych. I to odkrycie oznacza, że mózg pracuje efektywniej u osób aktywnych fizycznie i że procesy zachodzące w organizmie z upływem lat dają się zatrzymać albo wręcz odwrócić tak, że mózg młodnieje. Więc kochani, zaczynamy ćwiczyć po to, żeby być dłużej młodym. A co? A spójrzmy na to z takiej perspektywy. Nie tylko patrzmy na aktywność fizyczną przez pryzmat będę chudy, będę wiadomo zdrowszy, wiadomo, bo to jest ważne, ale patrzmy też ze względu na nasz mózg, żebyśmy byli bardziej inteligentniejsi, żebyśmy mogli się lepiej wypowiadać, wysławiać, rozmawiać z ludźmi i kształcić się, iść do przodu i cieszyć się z każdego dnia. I teraz zastanówcie się przez minutę nad tym, co właśnie usłyszeliście. I jeszcze raz to przesłuchajcie. I przemyślcie sobie to jeszcze raz, wbijcie to sobie do głowy. Jeśli nie jest to dla Was wystarczającą motywacją, żeby więcej i częściej się ruszać, to naprawdę ja nie wiem. Ja nie wiem, co mogłoby nią być, ale myślę, że to badanie obrazuje doskonale, że powinniśmy zacząć się ruszać. Weźcie to do siebie. Please. Okej, lecimy dalej. Nasz mózg jest bardziej podobny do modeliny, jest bardziej podobny do struktury, której możemy kształtować, niż do struktury niezmiennej, jakim, jaką jest porcelana. Wypiszę Wam podstawową receptę, ale takie must have, must have jak witamina C czy magnez, coś, co musicie dostarczać w ciągu dnia, niezwykle istotne.
Zalecenia dla tych bardziej opornych, no bo każdy ma swoje, jeden będzie lubił ćwiczyć, a drugi będzie lubił mniej ćwiczyć, więc taki, co w ogóle nie ćwiczy, to niech pamięta, że nie musi być w ruchu nie wiadomo jak długo, wystarczy dwadzieścia trzydzieści minut dziennie, już taka dawka będzie miała znaczenie na pracę waszego mózgu. To jest dobra wiadomość dla tych, co kompletnie mówią, ja pierdzielę, ja mam teraz zacząć się ruszać, iść na spacer, biegać Nordic Walk, oh no way. No właśnie, it's, it is a way, wybierz tą drogę i pójdź nią i zobacz, co się zacznie zmieniać, bo zaczną dziać się fajne rzeczy, tylko rób to systematycznie i wytrwale. Ale teraz przechodząc do takiego, dlaczego tak się dzieje? No dlaczego tak się dzieje, że my bardziej mamy ten mózg bardziej w postaci modeliny, a nie w postaci porcelany? I zobaczcie, przyjrzyjcie się temu. Jeden z mechanizmów, który wpływa na plastyczność, to aminokwas o nazwie GABA. Aminokwas nazywa GABA, trochę dowiecie się takich rzeczy bardziej profesjonalnych. Działa on w mózgu jak rodzaj hamulca, który spowalnia jego aktywność, żeby nic się nie zmieniło. Taki bang, stop i nic się nie dzieje. Ale gdy jesteśmy w ruchu, ten kwas GABA jest mniej aktywny, przez co mózg jest bardziej reaktywny i gotowy na dezorganizację. Mózg osoby trenującej jest bardziej podobny do mózgu dziecka, a ma to właśnie związek z tym GABA. Czyli jeżeli mamy, yy, ćwiczymy, to ten aminokwas ulega yy, wyhamowaniu. Yy, więc pamiętajcie, że hamujemy GABA kiedy, wtedy, kiedy się ruszamy i jesteśmy bardziej plastyczni tą modeliną, czyli zbliżeni do mózgu dzieci, yy, niż nam się to wydaje wtedy, niż dorośli. I w tych materiałach, ogólnie w tych materiałach wszystkich, bo to będzie część materiałów, omówię, jak korzystne dla mózgu mogą być ruchy i ćwiczenia oraz wyjaśnię, z czego to wynika. Powiem Wam, co zrobić, żeby osiągnąć wszystkie korzyści, które zapewnia aktywność fizyczna, jeżeli chodzi o nasze ciało, jeżeli chodzi o nasz mózg. Będę Was inspirować, dawać dawkę motywacji i wspierać w tym wszystkim, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważne. Już Wam mogę powiedzieć, że następny odcinek będzie o stresie i mózgu i aktywności. Będzie to połączone, więc śledźcie wszystkie odcinki, dawajcie łapkę, polecajcie to dalej, dawajcie to ludziom. No i check this out, pracujemy nad naszą głową, pracujemy nad naszym ciałem, podchodzimy holistycznie do organizmu, nie skupiamy się tylko na jednej płaszczyźnie, a rozwijamy się wszelako, wszechstronnie, ponieważ jak powiedziałam na początku, w gruncie rzeczy mózg to nie to, kim jesteśmy, tylko tym, nad czym możemy pracować. Nie jesteśmy naszymi mózgami. My tworzymy to, co jest w naszej głowie. Wymaga to pracy, wymaga to determinacji, wymaga to wytrwałości, ale czego nie robi się dla przyjemności? Przyjemności tego, że żyje nam się w konsekwencji czasu o wiele, o wiele, o wiele lepiej, skuteczniej i jesteśmy zadowoleni z każdego dnia. Przestajemy narzekać i cieszyć się tym, co mamy. Także kochani, Dziękuję, że wytrwaliście do końca, że mam nadzieję, że daję Wam to wartość i, i życzę Wam takiego, takiej wytrwałości, ale życzę Wam głównie tego, żebyście nie zapominali o sobie i dbali o swoją głowę w taki sam sposób, jak jesteście w stanie już dbać o swoje ciało, bo jest to niezwykle istotne. Pamiętajcie o tym, nie zapominajcie o wszystkich aspektach, które mamy w życiu, łączmy je po to, aby żyło nam się lepiej. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!